Małe rzeczy kryją w sobie wielkie historie. Tak też było w tym przypadku. Od kamyczka znalezionego nad morzem po biurko dla dziewczynki. Podczas spaceru nad morzem w miejscowości Wicie znaleźliśmy pięknie pomalowany kamyczek, tak jakby czekał, żeby opowiedzieć swoją historię. Aby odnaleźć twórczynię kamyka, przeszukaliśmy grupę miłośników kamyczków i tak poznaliśmy mamę dziewięcioletniej dziewczynki. Zabraliśmy kamyk do naszej firmy K R L i zdecydowaliśmy się nagrodzić córeczkę autorki, podarowując jej biurko. Chcieliśmy, aby to biurko przypominało im o całej tej wyjątkowej historii. Dlatego postanowiliśmy nadrukować na blacie znaleziony kamyk. Zawieźliśmy go do drukarni, by zrealizować projekt, który stanie się pamiątką tej historii. Dziewczynka miała możliwość zaprojektowania biurka dokładnie według własnych marzeń i upodobań, korzystając z naszego konfiguratora na stronie, tak aby mogła wybrać każdy detal i stworzyć biurko idealne dla siebie. A gdy biurko było już gotowe, dostarczyliśmy je osobiście. Widok radości w jej oczach był nie do opisania. Jeden mały kamyk, jedno biurko i mnóstwo szczęścia. To właśnie tak rodzą się historie, które warto opowiadać. A my w K R L Gaming Art jesteśmy gotowi tworzyć kolejne. Dla Was, z Wami i dzięki Wam. Dodatkowo otrzymaliśmy w prezencie kamyk z namalowanym logiem naszej firmy, który tak jak biurko dla dziewczynki stał się dla nas wyjątkową pamiątką.